Nasz nowy dom. Zmiany w nowej edycji programu. Tego chcieli widzowie. Nasz nowy dom rusza z kolejną edycją. Już wiadomo, że wiosną program znowu pojawi się w ramówce. Zaszły jednak zmiany, o które walczyli widzowie. Kto poprowadzi nową edycję? Już wszystko wiadomo. Zwolnienie Katarzyny Dowbor z Nasz Nowy Dom. Kasia Dowbor zdawała się być nieodłącznym elementem programu Nasz Nowy Dom. Była związana z remontowym formatem od samego początku. To ona przedstawiała widzom historię kolejnych rodzin, które potrzebowały wsparcia w wyremontowaniu domu. Fani, ale też bohaterowie hitowego programu stacji Polsat pokochali ją za ogromne ciepło i energię, którą wnosiła przed kamery. Po dekadzie okazało się jednak, że nie ma ludzi niezastąpionych. Po tym jak Edward Miszczak objął stanowisko dyrektora programowego stacji, postanowił nieco odświeżyć format i zmienić prowadzącą. Tym samym Kasia Dowbor pożegnała się z Nasz Nowy Dom. Elżbieta Romanowska nową prowadzącą Nasz Nowy Dom. Następczynią Kasi Dowbor została Elżbieta Romanowska, co spotkało się z mieszanymi uczuciami widzów. Wielu z nich otwarcie pisało w sieci niepochlebne komentarze na jej temat i nie ukrywali, że nie podoba im się taka zmiana. Fani nie kryli, że tęsknią za Kasią i bez niej to już nie ten sam program. Minęło sporo czasu, zanim aktorka zdołała przekonać do siebie publikę. Kultowy format remontowy, który pomaga ubogim rodzinom w wymarzonym remoncie, doczeka się kolejnej edycji. Co zmieni się na wiosnę? Już wszystko wiadomo. Zmiany w nowej edycji Nasz Nowy Dom. Kto poprowadzi program? Pojawienie się Eli Romanowskiej w programie wywołało lawinę komentarzy, a ona sama musiała zmierzyć się ze sporym hejtem. Spadła też oglądalność ostatniej edycji. Mimo wszystko pojawi się kolejna odsłona programu, a widzowie powoli przekonują się do nowej prowadzącej, co można wyczytać w komentarzach pojawiających się w sieci.
Po obejrzeniu dzisiejszego odcinka utwierdzam się w przekonaniu, że uwielbiam panię Elę w tym programie. Kropka. Prawdopodobnie oburzę wielu, ale u pani Kasi ciut brakowało mi ciepła w stosunku do bohaterów. Choć miła, uśmiechnięta, ale czuć było jakiś dystans. U pani Eli to ciepło czuję, brzmiał jeden z wielu pochlebnych komentarzy. Jak informuje Super Express, trwają już prace nad odcinkami, które pojawią się we wiosennej ramówce. Miejsce prowadzącej ma pozostać bez zmian i w tej roli zobaczymy Elę Romanowską. Wróci jednak coś, o co mocno walczyli widzowie i pisali o tym w komentarzach praktycznie po każdym odcinku. W programie znowu zobaczymy wizualizację zmian przygotowanych przez architektów.